Siemanko, jestem Blow, a to jest kolejny odcinek z serii Pamiętnik z Minecraft. Właśnie teraz jestem gdzieś na drzewie. Jakby co, to ja tutaj nie wspomagałem tego drzewa, żeby to wyrastało. Jakoś tak wyszedłem pewnego razu i pojawiło się drzewo. Dobra. Dzisiejszy odcinek będzie troszkę na spontanie, ponieważ jak wiecie, większość ostatnich odcinków wgrywałem takie bardziej, wiecie, przygotowane, ogarnięte, wyedytowane i postanowiłem, że troszkę to zmienię i zrobię ich chociaż jeden odcinek taki na spontanie, więc jeśli takich odcinków nie lubicie, to radzę wyłączyć film. Więc co dzisiaj będziemy robić? W ogóle może zaczniemy od tego, co się tutaj zmieniło, bo zmieniło się dość sporo. Tutaj, jak chyba mówiłem kiedyś, zamierzałem zrobić piecyki, tak też zrobiłem, jak miałem czas. W ogóle dość dużo nachodziłem, napodróżowałem się w kopalni, co wam też zaraz pokażę, i dość dużo surowców wydobyłem. Miałem nawet diamentowy kilof, ale niestety już mi się skończył. Tu widzicie też 19 diamentów, więc chyba dość sporo. Też widzicie, że podpisałem to wszystko, ponieważ postanowiłem, że trzeba ten burdel ogarnąć i tak też zrobiłem. Mogę też troszeczkę się tak miotać z tym, co gdzie jest, ponieważ dopiero kilka dni to mam i nie ogarnąłem tego wszystkiego. Ale jakoś sobie będziemy radzić, mam nadzieję. Co dzisiaj będziemy robić? Będziemy robić drogę, ponieważ tak postanowiłem, że zrobimy sobie jakiś projekt, który tak nie wymaga głębszego obmyślenia może tak. Czekajcie, bo ja tu muszę wszystko ogarnąć. W ogóle patrzcie, ile mam piecyków. W ogóle też napisaliście mi, co robią allocatory. I zaraz wam to powiem, co robią, bo nie pokażę jeszcze w tym odcinku, ale za niedługo postaram się wam to pokazać wszystko. Tak, poczekajcie jeszcze. To. O, poczekajcie. Też fajnie, że zrobiłem te piecyki tak dużo, ponieważ wreszcie przydał mi się cobblestone, ponieważ ostatnio miałem całość to cobblestone'a i tam jeszcze połowę, a tak to zrobiłem piecyki i tak właśnie mi się odjęło jakoś. Dobra. Tutaj spadamy oczywiście.
Jak widzicie, tutaj już się kolejne zboże zrobiło. Tutaj zrobiłem paszę dla koni i chleb. Ten chleb tak specjalnie jest napisany, ponieważ skojarzył mi się z piosenką jakąś tam zagraniczną, gdzie były polskie napisy takie jak się słyszy. I było takie chleb i postanowiłem, że tutaj też będzie chleb. Zbierać to czy nie? Nie będę raczej tego zbierał, bo nie ma po co. Później to sobie zbiorę. Pokażę wam też tylko jeszcze, ile tego wszystkiego zrobiłem. Tak, było to dość monotonne, ale też można to traktować jako rozrywkę, ponieważ jak się tak kopie, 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 to często mamy tak, że napotykamy jakiś super świetny cave. Ja sporo takich cave'ów spotkałem i zaraz zobaczycie na końcu też bardzo fajny cave. Głód nam nie sprzyja. Tutaj będziecie po bokach wiele cave'ów widzieć. Ja tego jeszcze nie zamurowywałem specjalnie, ponieważ mam pomysł taki, żeby to wszystko oszklić. To będzie tak fajnie wyglądało, jak będziemy biegli. Też planuję zrobić tutaj kolejkę, żeby wszystko łatwiej się tutaj docierało, ponieważ dość dużo czasu zajmuje dotarcie na koniec tutaj, ponieważ tam na końcu jest chyba 600, 600, 600 Z, więc sami widzicie, jak dużo to tego nakopam. Oczywiście minus 600, tak? Nie, nie 600 bez minusa. Powiem tak, nie będę tam dochodził do końca, chcę wam tylko jeszcze to właśnie pokazać, co tutaj mamy. Takie coś napotkałem jest... O, widzę diamenty. Skaczemy? Skaczemy. Że i tak nie zginęliśmy. Tylko diamenty tu wydobędę, bo nawet ich nie widziałem, szczerze powiem. Redstone'a nie będę wydobywał, bo na razie go nie potrzebuję. Mam już chyba stack albo i dwa. A diamenty się przydają. W ogóle nie wiem czemu, ale ostatnio strasznie chcę się z wszystkimi potworkami pojedynkować, ponieważ mamy te skill pointy. W ogóle widzicie, że mam 13 level. Gdyby nie to, że zginąłem dwa razy, to już bym miał pewnie z 20.
Ponieważ gdy zginiemy, to te punkty doświadczenia nam się niestety usuwają. I to jest naprawdę demotywujące i demotywuje nas do Minecrafta, jak mamy na przykład 10 level i nagle nam to się wszystko usuwa. Jeszcze tutaj wydobędę i lecimy. Też zaraz ulokujemy sobie te nasze punkty, bo mam 3 punkty do rozlokowania, jak widzicie. Więc czemu nie zrobić tego z wami? Jeszcze lapisy weźmiemy. Lapis lazuli mam chyba z 2 staki, więc też sporo. Dobra. Budujemy pod sobą. Będziemy musieli użyć drewna niestety. O, akurat. Akurat. Chociaż nie, jeszcze tutaj muszę jakoś przejść. Dobra. Tutaj też zrobiłem sobie taki mini obóz. Tutaj mam cobblestone'a całego. Weźmy może. I tutaj mam wszystko, żeby przepalać i crafting table. Tam później też mam kopalnię, ale tego już wam nie będę pokazywał, bo raczej tym nie jesteście zainteresowani. Dobra, przejdźmy do tego, co miałem robić w tym odcinku. Czyli taką drogę. Jeszcze nie mam pomysłu, z czego to zrobimy, ale myślę tak, żeby zrobić to z... Zrobić to z drewna i ze stone'a. Nie, z tych półpłytek ze stone'a, tak. Dobra, ulokujmy sobie przy okazji właśnie te punkty. Tutaj też widzicie więcej rzeczy do rozlokowania, ponieważ wcześniej mieliśmy tylko chyba to. Tak, chyba tylko to. A teraz doszły nam po update'cie tej paczki. Ja tutaj wszystko po 9 daję, później będę tak po 9. W ogóle nie widzę różnicy, jeśli dodam sobie te rzeczy. Nie wiem, dlaczego tak jest. Wcześniej to było widoczne, że kopiemy na przykład strasznie długo, a jak po rozlokowaniu trwa to kilka sekund. Nie, my tam nie rozlokowaliśmy w tamtym wcześniejszym modzie, ponieważ tam było po prostu podczas kopania, gdy kopaliśmy, to na przykład odblokował nam się mining, tak? Czyli wydobywanie. Dobra, już jesteśmy, jak widzicie, długo to trwa, ale na sprincie daję radę.
Też jak tak z dołu patrzę, to drewno wygląda mi jak zboże, które jest już do wzięcia. Przepalamy coś? Przepalamy. To schowajmy. Lapis lazuli tutaj wam pokażę nawet. Dwa staki i kolejny się już robi stak. No dobra. Skoro już jesteśmy tutaj, wszystko pokazałem, to na początku zetnijmy to drzewo. Miotam się jak szatan. Raz, dwa, trzy. Zrobię sobie siekierę, bo będzie szybciej to wszystko szło. Tutaj, tutaj, tutaj. Tu, tu. Okej. Teraz tniemy. O. W ogóle nie wiem czemu, ale mam achievementy od nowa. Tak czasami jest w Minecrafcie. W porządku. Będziemy potrzebować pierwsze co to drewna i płytek. Drewna mam dość sporo, ponieważ szybko je się teraz wydobywa. Ale potrzebujemy też cobblestone'a, którego mam bardzo sporo. Tu mamy też crafting table, zrobiłem, żeby szybciej to szło. O, i chyba takie będą płytki, ponieważ są one... Można je najszybciej zrobić. Nie trzeba się męczyć. To weźmy tutaj. To weźmy tutaj. I jeszcze oczywiście z drewna. W ogóle przetwórzmy sobie wszystko. I zróbmy sobie troszkę tych półpłytek, ponieważ będziemy używać półpłytek i drewna zwykłego. Dobra. Tyle mi tego wystarczy. Możemy już iść. Jesteśmy chyba w 100% przygotowani. Noc jest, ale to raczej nam nic nie robi. Tutaj będzie... Tutaj planuję zrobić tak. No, nie, będzie tak, tak, tak. Będzie to wszystko po 3. I tutaj będzie drewno. To znaczy płytki drewniane. No. Tematów nie mam niestety, ale chciałbym polecić jednego użytkownika.
Jednego użytkownika, a mianowicie ArtOneOnOne. Link macie do jego kanału w opisie. Co na jego kanale znajdziecie takiego super fajnego? A mianowicie znajdziecie poradniki, ale do czego poradniki dokładnie? Dokładnie do aktualnie tam ma Cinema 4D, czyli program taki związany z filmami. No i do After Effecta. Kanał prowadzi Zad, który bardzo dobrze się na tym zna, wiem o tym z doświadczenia, ponieważ jak możecie wiedzieć lub nie, zrobił mi on super elo intro, które używam do dziś. No i myślę, że reklamuję go głównie dlatego, może tak powiem, że żeby go zmotywować do dalszej pracy, ponieważ już widzę, że mu się nie chce kręcić, ponieważ nie ma pomysłu, a jeśli przybędzie mu trochę widzów, to myślę, że będzie miał taką motywację na kolejne poradniki i coś fajnego zrobi. Naprawdę fajnie to wszystko objaśnia. Nawet taki ja, który nie korzystam z After Effecta, po jego tutorialu wiem, co i jak się robi. Więc naprawdę polecam, zapraszam. Bo warto, bo warto, bo warto. Ciemno, ciemno, ciemno. O, o. Zrobimy sobie też przy okazji tej drogi nieskończone źródełko wody. Co prawda <laughs> mamy tutaj wodę, ale tak myślę, że to nawet fajnie wygląda i głównie dlatego to zrobimy. Okej. Ejdź, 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 ejdź. To będzie gdzieś tutaj. Tak myślę. Ej, nie chcę ciebie. Też ostatnio, jak możecie pamiętać, zadałem wam pytanie, z jakiej gry jest muzyka w tle. I bardzo dobrze się spisaliście i wiedzieliście, że muzyka w tle, która leciała ostatnio, była z gry Mafia 1. Niektórzy mówili, że Team Fortress, tak? Nie wiem, nie grałem w tą grę. Ale ta odpowiedź chyba się przewijała dwa razy, więc coś chyba jest na rzeczy.
Nie no, nic się nie stało, no. W ogóle nic. Lubię creeperów, ponieważ oni się tak zaczają i niczego się nie spodziewając, budujemy sobie miło, fajnie jest, ale nagle wbija nam taki creeper i wszystko niszczy i jest koniec. A w tym wypadku to tam nie szkodzi, jak sobie niszczy dalej. Dobra, dobra. Zaraz to oczywiście będę kontynuował wypełnianie tym drewnem. O, tam widzicie też potworka. Tak. Strasznie takie... O właśnie, takie odgłosy wydaje, że można się przestraszyć. Tam jeszcze był creeper, dwa nawet. Sorry, że tak nie kopię tego, ale zrozumcie, że chcę te punkty doświadczenia, ponieważ one się później przydają. Jeszcze tamtego zabijemy, dokopiemy mu. To on nam dokopał raczej. Też zapytałem, żebyście mi zaproponowali jakąś budowlę, coś, coś, coś. Było kilka fajnych propozycji, kilka głupich propozycji. I jedna taka propozycja, która mi się spodobała, była taka, bym zbudował most między dwoma górami. Bardzo fajna propozycja, myślę, że takie coś da się zrobić. I takie coś zrobię. Dobra. Nie jest to jakaś zaawansowana droga, myślę, że wy też sobie możecie tak spokojnie na swoim save'ie świecie zrobić. Polecam. Tak jest dobrze. Właśnie tak jak już ktoś idzie w moją stronę, to wiem, że to jakiś przeciwnik. O, chodź creeper. Pięknie. Kontynuujmy. Nie przejmujmy się tymi potworkami. Tak.
Tu będzie właśnie studnia. Taki mam właśnie pomysł, żeby zrobić studnię, więc dlaczego nie? Okej. Studnia będzie z drewna, od razu mówię. O, śnieg, widzicie? Dobra. Róbmy to, róbmy, bo tak się zawiesiłem nagle i nic nie mówiłem. Dobrze. Też biorę aktualnie udział w jednym projekcie YouTube, ale nie został jeszcze on wrzucony, więc nie będę wam go reklamował, ale tylko jak zostanie wrzucony, to dostaniecie ode mnie stosowną informację. 3. Teraz tam. Dobra. Tak, tak, tak. Pół płytki mi zabrakło. O. Jak na zawołanie. O, w porządku. Myślę, że zrobię chyba jednak tą studnię z... Aha, good. Tą studnię z cobblestone'a, bo mamy cobblestone'a. A będzie to wszystko tak otoczone jednak drewnem i będzie chyba lepiej to wyglądało. Tam się pali zombie, jak tu jest mysz. Dobra. Już kończmy to szybko. Spoko, teraz jest dobrze, teraz to wypełniamy. I na środku stawiamy oczywiście jakże ładną studnię. Może w studni kiedyś zrobimy coś w środku. Może być ciekawie. Dobra. Gdzie ją postawimy? Tu się wchodzi.
Jest dobrze, tak? Chyba. Nie, chociaż nie. Nie, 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 nie. No chodź, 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 zombie. Patrzcie. Dziękuję. Róbmy to szybko, róbmy, róbmy. W ogóle możecie zauważyć, że gram na zwykłych teksturach, ponieważ ktoś ładnie napisał, że chce zobaczyć, jak dany blok wygląda w zwykłym teksturpaku, a nie na jakimś teksturpaku takim moim. Więc myślę, że ma racji, sporo racji. I też tak zrobiłem. Wybaczcie. A myślę, że to zrozumiecie. Dobra. A. Na tym się cobblestone'a nie da stać. Ajajaj. Też miałem taki fajny pomysł ze szkłem. Tylko czy nam to się uda? Zobaczmy. Szkło mam jeszcze chyba troszeczkę gdzieś tutaj. Mam szkło, mam. Nie mam, nie mam chyba. Chociaż mam. Sprawdźmy to. Tak, tak, tak. Sporo się tego robi. Z takiego jednego szkła 16. No nie jednego, tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mimo wszystko sporo. A równo jeden stack. Zobaczymy, czy mój pomysł się wyjdzie. Się wyjdzie. A będzie latało. Ale myślę, że mimo wszystko będzie fajnie wyglądało. Oczywiście tego drewna nie będzie tutaj, tylko się tak nim... Tylko nim nacieram tutaj. Dobra. Ajajajaj. Nie udało się coś. Ajdź.
O. Jeszcze jeden w górę i będzie już w sam raz. I na górze zrobimy sobie coś z cobblestone'a, taki daszek. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że fajnie. A pok. Dobra. Teraz robimy ten cobblestone'owy daszek. Dobrze. Okej, fajnie to chyba wygląda teraz. Nice, że tak powiem. Tylko tu jak się wpadnie, to już się nie wyjdzie, niestety. Dlatego trzeba uważać. A. Dobra, tak jest w sam raz. Troszkę to nierówno wyszło, ale ja tak planowałem właśnie zrobić coś innego niż wszyscy, ponieważ jak ktoś kiedyś mi powiedział, content związany z Minecraftem troszkę się już tak jest nudny, ponieważ każdy w każdym odcinku robi to samo, więc staram się wprowadzić coś nowego, zrobić coś nowego, na przykład taką szklarnię, ponieważ chyba nikt raczej podobnej nie ma, mam nadzieję. Taką. Dobrze. Też planuję zrobić sobie przy kopalni takie dispensery, chyba dwa czy nie, w którym będą rzeczy, które mi są potrzebne w wyprawie, czyli nie wiem, chleb, co jeszcze? Chleb na miecz, kilof i łopata. I dzięki temu dispenserowi nie będę musiał latać po... Nie będę musiał latać i szukać tych wszystkich rzeczy, tylko będę po prostu sobie przychodził. Płytka będzie aktywowała te dispensery i będzie mi wszystko wywalało do mnie, tak wiecie, automatycznie. Ta przednia warstwa będzie popsuta chyba, więc... Ale nie będziemy na to zwracać uwagi. Byleby było.
Dobra, jest fajnie. Okej, nie zwracajmy uwagi, że ta pierwsza warstwa jest popsuta, będziemy brać stąd. No. Myślę, że jest fajnie. Zróbmy screenshota takiego super elo. Chociaż nie. Wejdźmy na górkę. Będzie lepszy widoczek. Dobra. No i to było na tyle. Troszkę odcinek nieogarnięty, tak na spontanie, ale dość długo to we mnie siedziało, żeby to nagrać. Zrobiłem ten krótki odcinek. Tak starałem się, żeby zrobić krótki odcinek. Nie wiem, ilu on minut to wyjdzie, ale mam nadzieję, że krótki będzie. I zrobię tutaj jeszcze, dokończę to wszystko sobie jakoś na własną rękę. I tego raczej wam nie będę pokazywał, bo po co? No. Więc do usłyszenia. Trzymajcie się.